Dzień dobry Państwu, Kazimierz Marczewski ze studia Gazety i portalu Bolec Info. Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest polska, bolesławiecka pisarka i tłumaczka literatury pięknej, pani Iwona Banach.
Dzień dobry.
Dzień dobry Pani. Proszę Pani, dlaczego Pani przyszła sama bez pindy tutaj do naszej redakcji?
Nie mam pindy prawdziwej.
Nie ma prawdziwej?
Nie ma prawdziwej.
Ale przecież przestała kląć, już przestała mówić brzydkie słowa.
Moja ta pinda, którą mam, jest pluszowa. Rzeczywiście mogłam ją przynieść, ale y, nie mam takiej prawdziwej, prawdziwej pindy, która występuje w książce. Takiej żywej. Nie mam.
Niech Pani powie, co to jest ta pinda, bo może nie wiedzą nasi czytelnicy.
A no racja, no tak, oczywiście. Pinda to papuga.
Papuga.
Araruna.
Mhm.
Zdaje się, że tak to się nazywa. Taka żół, niebiesko-żółta, piękna, dość duża papuga.
A jakie oczy ma?
Wredne. Nie wiem dokładnie.
Nie, no, nie, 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 nie może mieć papuga, ptaszek nie może być, mieć żadnych...
To jest duży ptak, to nie jest ptaszek, to jest ptaszysko.
Tak, no ptaszek skąd.
Albo ptaszydło. <coughs> Nie, myślę, że, yy, że jest to bardzo miłe stworzenie, które ma swoje za uszami, o ile ma uszy.
Dobrze. Proszę mi powiedzieć, czy kryminalne komedie to jest sposób na życie?
E, na pewno na to, żeby sobie zbudować taki weselszy świat.
Jaki?
Weselszy, bo y, to jest trochę tak, ja jestem hipochondryczką, katastrofistką i umiem, wszystko jest źle, więc po prostu, żeby nie wpadać w panikę, nie stresować się, chociażby na przykład sytuacją, piszę sobie komedie kryminalne i tam jest weselej.
Weselszy. Mhm. Mhm. No dobrze, ale mówi Pani, że Pani jest, że Pani uważa też, że wszystko jest źle, a z drugiej strony mówi Pani, że y, uśmiech jest bezcenny dla każdego. Dlaczego Pani w jedną stronę sądzi i w drugą stronę?
Uśmiech, z uśmiechem wszystko się da. Jest źle, no bo jest źle, no wie pan, no ta cała pandemia i to wszystko, to nie jest dobra, do, dobra sytuacja, prawda?
Mhm.
Ale żeby to jakoś przetrwać i nie zwariować, to dobrze się uśmiechnąć.
No tak, ale Pani chce, żebym ja się uśmiechnął, jak Pani mi mówi, głodnemu trudna myśl.
Ale to jest o Amerykanach. Nie, <laughs> bo to jest trochę, bawię się słowem trochę.
Mhm.
W książkach staram się też Używać gier słownych. I dla tu godnemu trup na myśli to jest właśnie związane z tym powiedzeniem i ogólnie z y, sytuacją.
No właśnie, potem, potem czytam, że stara zbrod-, zbrodnia nie rdzewieje. To nie lepiej powiedzieć stara miłość nie rdzewieje, tylko stara zbrodnia?
Ale stara miłość, miłość, miłość to jest romanse i to wszystko to jest takie ckliwe trochę, nie?
No.
Ja nie wiem, ja, ja nie przepadam.
No ale niech pani nie porównuje miłości do zbrodni, a pani tak zrobiła.
A nie, ja nie porównuję, tu jest i miłość, i zbrodnia, i wszystko, ale, ale ciekawsza jest zbrodnia. W każdym razie ciekawsza jest zbrodnia.
Co pani opowiada? A skąd pani to wie?
Na pewno. No nie wiem, <laughs> nie czytam romansów, ale kiedyś, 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 sto lat temu moja babcia kochała Rodziewiczównę, więc miałam możliwości, no i jakoś tak nie bardzo mi to podchodziło, a tutaj...
No ja bym wolał przeżyć y, miłość, nie, i to może starą, niż zbrodnię, no proszę pani.
A nie, to ja chyba jednak zbrodnię. Gdyby już nawet chodziło o taki realistyczny układ, ja...
Co? Pani, pani, yy,
Miłość to jest ckliwe, przeżytek.
ta zbrodnia nie jest też czymś jak w cudzysłowie tkliwym?
Nie, zbrodnia jest ciekawa, interesująca. To jest coś, co wymaga myślenia. Tak bardziej w tym kierunku.
No pani Iwono, nie, jeszcze raz mówię, no, no nie, wole, nie wolałaby pani miłości niż zbrodni? No jak, jak pani może tak powiedzieć?
A chyba jednak właśnie nie wolałabym.
Nie wolałaby.
Nie.
Dobrze, to niech pani powie, sceptyczna, niech pani mi powie, skąd biorą się te pani pomysły w tych książkach, bo wiele książek pani napisała i wszystkie te, większość tych książek to są komedie kryminalne, można by powiedzieć, nie?
Sceptyczna jestem. Ze wszystkich, ze wszystkich szesnastu to mam
Te ostatnie powiedzmy. Skąd te pomysły? Jak, jak, to, jak pani siada do, nie wiem, do komputera, bo wiem, że na komputerze pani pisze te książki, no i jak pani to zaczyna?
do komputera. Zaczynam i piszę. Nie, nie robię planu. Nie wiem, kto będzie mordercą, bo gdybym ja wiedziała, to czytelnik by po paru stronach już wyczuł to, bo na przykład nie byłby to sympatyczny osobnik.
Mhm. Mhm.
Więc nie.
No nie, ale według tej teorii, co pani mówiła o tej miłości i o zbrodni, to, to ten morderca jest jednak sympatykiem dla pani.
No tak, ale ja sobie go wymyślam. Nie, znaczy wymyślam sobie coś. Znaczy nie wymyślam. Na przykład y, widzę reklamę.
Mhm.
Reklamy są okropne. No przyzna pan, no, jako pracownik jakiejkolwiek telewizji musi pan powiedzieć, że niektóre reklamy są straszne, nawet nieinteligentne.
Mhm.
Ja sobie na podstawie tego robię, a co by było gdyby? A co by było gdyby coś takiego się stało? I sobie domyślam całą książkę.
No dobrze, tak pani mówi, że reklamy są straszne, a tu jesteśmy i za chwilę będziemy reklamować pani książkę. No jakbyśmy tego nie robili, no to jak bez reklamy pani te książki sprzedała?
Ale ja nie mówię o reklamie jako o zjawisku, tylko jako o wykonaniu.
Aha. Mhm.
Ostatnio widziałam, nie będę, nie mogę tego powiedzieć, ale reklamę, w której wyszło, że ktoś ma łupież na umyśle, no bez sensu.
No jasne. No tak.
No bez sensu, po prostu Trochę inteligentniej powinni to robić niekiedy.
Mhm. No dobrze, no i zaczyna pani pisać i co te myśli przychodzą? Yy, jak te myśli do pani przychodzą? Jak pani ten?
Ja siadam i y, mam taki układ, że biorę, przymus mam dziesięć tysięcy znaków dziennie zrobić, bo ja muszę.
Ile to jest na, na stronę, jakbyśmy policzyli?
Standardowa strona tysiąc osiemset znaków, to pięć sześć, nie.
Pięć stron.
Bo inaczej po prostu bym się źle czuła, gdybym tego nie zrobiła.
Mhm.
I staram się zastanawiać, co tam naprawdę powinno się zdarzyć i co bohater powinien zrobić.
Mhm.
Bo ja nie chcę takiego czegoś, że nagle, wie pan, deus ex machina i tu nagle zjawia mi się kosmita. Jakoś tak staram się mimo wszystko.
Znaczy, jak czytałem trochę tę, tę książkę ostatnią, co pani napisała, Morderstwo na śniadanie, to tak zastanawiałem się, jeżeli chodzi o tytuł.
Mhm.
Dlaczego na śniadanie, a nie na obiad, nie na kolację?
A to dlatego z powodu tego, że no, po, po, w tej porze odbyło się to morderstwo mniej więcej, śniadaniowej mniej więcej.
No tak, no tak.
Ja nawet myślałam o innym tytule dla tej książki, ale y, nie był dobry.
Dobrze, czytam tą książkę i czy dobrze mi się wydaje? Wydaje mi się, że pani pisze o tej takiej zaściankowej Polsce tutaj.
Ym, tak, to znaczy ja poznałam y, trochę, mieszkałam w Lubelskiem, miałam y, rodzinę, której już nie, nie mam, w Zamojskim i tak dalej.
Mhm.
Trochę poznałam tamte tereny, tamtych ludzi, tamte dziwne zachowania, zabobony i tak dalej. I, i to mnie, no, to jest ciekawe. To jest ciekawe, a, a część Polski taka jest. Ja nie wiem, jakie...
No, no bo jak czytam, bo pani pisze tą książkę w taki sposób, że ona składa się z wielu epizodów, ale myśl jest jedna bardzo ciekawa. I to tak mi się wydaje, że tak też jakbym był tutaj, że to też tak y, funkcjonuje wszystko.
Nie znam okolic Bolesławca, bo akurat tak wyjechałam z Bolesławca, także jeszcze nie poznałam okolic, a jak wróciłam, byłam już za stara na poznawanie tego typu rzeczy, więc y, nie znam, ale możliwe, że tak tutaj też jest.
Mhm. No wie pani, tu jest Polska, tu jest Europa, no więc
Ale zachód Polski jest inny.
inny, tak? Czyli tutaj, tu, y, czyli pani jest bardziej otwarta i dlatego pani to wszystko pokazuje, tak?
Bardziej otwarty jednak. Nie, jestem wredna po prostu.
Nie, no niechżeż pani tak nie... Czemu pani ciągle myśli pesymistycznie? Nie rozumiem. Pisze pani, pisze pani wesołą książkę.
Ale to jest, to nie jest...
Pisze pani, proszę mnie posłuchać.
Tak jest.
Pisze pani wesołą książkę. Pisze pani o różnych epizodach, a jak z panią się rozmawia, to pani chce być mordercą, chce być wredna. Jaka jeszcze pani zła chce być?
A nie, mordercą to ja nie chcę być.
No, bo ja oczywiście kolokwialnie to mówię, nie wyciągam takie wnioski, ale pani mówi, że morderstwo jest lepsze od miłości, no to, no to jak mam to rozumieć?
Nie, no oczywiście. To znaczy, nie wiem dlaczego, ale po ostatnim wysypie tego całego social, social mediów, gdzie wszyscy wszystkim sobie serduszkują i tak dalej.
Mhm. Mhm.
O, ja cię kocham i ja jakaś ty jesteś cudowna i w ogóle. Jakoś mam przesyt tego, tego takiego uzewnętrzniania przyjaźni, miłości i tak dalej, który potem się jednak nie okazuje prawdą.
Mhm. Mhm. Piszą, piszą, zresztą pani na swoim blogu też pisze, że pani jest yy, bałaganiara.
Straszna. Proszę mi wierzyć.
To znaczy, jak, jak to rozumieć?
No, zdarzyło mi się kota w lodówce zamknąć. Gdyby biedak nie krzyczał, to przecież, a to było dawno temu.
No nie krzyczał, tylko miauczał chyba.
No tak, ale, ale, ale naprawdę, ja potrafię wszystko zgubić, naprawdę, tak. Jestem straszna. Dzięki Bogu moja córka jest o tyle dobra, że ona teraz, o dzisiaj nawet, maseczki zapomniałam. No to Dagmara, mamo, maseczka, mamo, telefon, mamo, zabrałaś klucze i tak dalej, i tak dalej. Więc ja, ja po prostu jest,
No ale jednej, jednej rzeczy pani nie zapomina, swojej myśli, które, którą pani przelewa tutaj na te książki.
zapisuję. Jak już zapiszę, to, to, to już jest zapisane.
No to, żeby to bałaganiarstwo, że tak powiem, zgubić, to trzeba zapisywać te rzeczy wszystkie, nie?
Nie, nie chcę mi się, nie.
Mówi pani, że to by były nowe książki.
Nie, to, to jest dobry pomysł. Moja mama zapisuje za mnie.
<laughs>
<laughs> Mi się nie chce.
Mhm.
To to jest fajne, bo człowiek siądzie, ja, ja przy tym odpoczywam, siadam sobie, tak mówię, co ta papuga dzisiaj wymyśli? Sobie popiszę.
No to było dobry, dobry był pomysł taki, że ta papuga przestała kląć, to mi się podoba, nie? Żeby nie kleła.
Ale dlaczego?
No bo to za, bo wszyscy, nie, no wie pani co, bo wszyscy kojarzą papugi z tym, że przeklinają.
Wszyscy kochają Pindę za to, że...
No tak niestety to wygląda. A tutaj się znalazła jedna, która nie, która zaczęła szczekać, tak, o ile pamiętam dobrze.
Tak. Widziałam taką, naprawdę, czekała.
Widziała pani, co szczeka?
Mhm.
I powiedz, tą papugę, co szczeka, pani powiązała z policją? Nie bardzo rozumiem.
Nie, ale, ale dlaczego? <laughs> Ja lubię, jak się coś dzieje, jak, jak jest coś. Wydaje mi się, że Pinda jest chyba najlepsza z tych wszystkich moich kreacji, że tak powiem.
Też mi się tak wydaje.
Bo, bo tamtej, bo to jest akurat pierwsza część Pindy, tutaj właśnie Pinda kleła, a tutaj Pinda nie kleła, ale no tak,
Mhm. Mhm. Nie kleła. Szczekała, to to wie pani, kląć, szczekać, no to coś musi robić, tak.
no coś musi robić. Ciekawa jestem, co będzie w trzecim tomie, bo trzeci tom też powinien być.
Bo wiem, że pani już pisze trzeci tom, tak?
Nie. Piszę czwarty tom do tej serii,
To niech pani powie, niech pani pokaże, co to są, co to jest za seria, jak to wygląda.
a to jest seria z tak zwanym trupkiem. O, to proszę zobaczyć, jaki fajny tytuł.
No tak, tak, no to niedaleko pada trup od Denata. No to właśnie ciągle, ciągle yy, myśli pani, bo pisze pani komedię, czyli myśli pani optymistycznie, a pisze pani tak strasznie.
Tak. Tak, wiem. O makabrze.
Trup od Denata.
Trup, denat i w ogóle, no właśnie.
Wie pani, jak ja yy, mam i robię relacje, jak się zdarzają wypadki czy coś, to nie mógłbym czegoś takiego.
Nie, no to nie aż tak.
Nie, ja to też, nie. Są rzeczy, których i tak bym nie napisała, bo można z pewnych rzeczy się pośmiać, ale są rzeczy, z których się nie można pośmiać.
Tak. No więc właśnie tutaj pośmiać się z trupa to nie bardzo, nie?
E, no nie, z samego trupa nie, z otoczki.
Z otoczki.
Z otoczki bardziej, bo, bo nie tego.
Mhm.
Więc piszę trzecią, czwartą część do tego.
Jeszcze to niech pani tu jest tak, niedaleko pada trup od Denata. I proszę, niech państwo zobaczą, głodnemu trup na myśli, no to, to jest w ogóle makabryczny tytuł
<laughs> Wiem, wiem. No dobra, jest okropny, ale za to jaki, no ma wzięcie.
na wzięcie, czyli no widzi pani, ja, ja, ja wiem, skąd pani ma ten pomysł, pewnie z internetu, nie?
Podoba się ludziom.
Bo ludzie w internecie, jeżeli są jakieś y, tragedie, y, to, to lubią to czytać, nie? Ludzkie tragedie szczególnie.
Tak, tak, też tak, gdyż ja po prostu się promuję na internecie, bo nic, nie, ze względu na moje sprawy życiowe nie mogę inaczej.
No ja wiem, no to
Nie mogę brać udziału w jakichś tam festiwalach, jeździć na spotkania, yy, zarabiać na spotkaniach autorskich w bibliotekach.
czy, czy nad tym pani zarabia i da, da się na książkach utrzymać? I...
Odkąd mam to wydawnictwo, Dragon, to może utrzymać mnie, ale naprawdę zarabiam.
Mhm, mhm. Zarabia pani.
No ja mam emeryturę, więc dzięki Bogu nie muszę już sobie
Czyli no tak, ale pani, bo pani ma emeryturę, dlatego że pani była nauczycielką, tak?
nauczycielką, tłumaczką, tak, ale to jeszcze dawno temu, bo ja w Bolesławcu to już w ogóle nie pracowałam, bo tutaj tak akurat za bardzo wykształcona byłam na Bolesławie.
Mhm. Mhm, mhm. Co pani opowiada? No to powinna pani wszędzie mieć pracę, jak pani była dobrze, bo nie jest dobrze wykształcona, tylko nie, nie, nie dobrze.
No nie. Za dobrze wykształcona, trzeba byłoby mi płacić.
No, no ale nie, proszę panią, nie ma za dobrze wykształconych, tylko są wykształceni albo niewykształceni.
Są.
Jak pani zna tyle języków i potrafi się porozumieć, powinna pani być tutaj rozchwytywana, że tak powiem.
Próbowałam, nie, zda, nie, nie dostałam pracy i to przez kupę lat. A potem już jak córka się rozchorowała i mam francuski, włoski, ja wiem, nie, nie,
Co te języki, co pani zna, akurat nie pasują? Bo nie pasują? No ja tam wiem, że pani i, i po angielsku potrafi się porozumieć.
ale nie mam papierów.
No rozumiem, no rozumiem.
Tak, to ja nawet w piśmie to i portugalski, hiszpański, parę jeszcze innych.
A może dlatego, że niemieckiego pani nie, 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 nie.
No akurat niemieckiego nie znam zupełnie, bo tu jest okolica.
No bo y, mogłaby być doskonałym przewodnikiem po Bolesławcu w języku angielskim na przykład.
Ale tak, ale nie, ja, ja wolę tłumaczyć książki, to jest ciekawsze.
Czyli no, no tak. Y, to pani mi mówiła y, wcześniej, że to jest piękna książka, tak?
Tak,
Elżbieta druga, kto to napisał? Paula Calvetti.
tak,
Paula Calvetti.
tak.
I to pani przetłumaczyła to z włoskiego.
Z włoskiego, tak.
Tak.
To jest o y, historia fotografii y, monarchistycznej na podstawie życia y, Elżbiety i jej bliskich.
Mhm. To jest książka Aleksandra David-Néel, Mistycy i Magowie Tybetu.
Okej.
To musi być fenomenalna książka.
Okay. Genialne. A jakie wydanie cudne.
Mhm.
Piękna książka.
Tak.
Z tysiąc dziewięćsetnego roku.
No, no to ja rozumiem tak, że pani dzień rozpoczyna Od śniadania, czyli pierwsze to jest morderstwo na śniadanie. Tak pani zaczynała, jak pani pisała tą książkę. Potem wieczorem czy po południu pani pisze po zrobieniu obiadu, bo pani doskonale gotuje, z tego co wiem, podobno.
Podobno.
To zaczyna pani tłumaczyć. No i kiedy pani ma...
Jeżeli, jeżeli mam tłumaczenie, ale w tej chwili akurat nic się nie tłumaczę. Ja po prostu załatwiam wszystkie swoje, swoje sprawy poranne, życiowe, sklep, ciach, wracam, wszystko mam, siadam do pisania.
Mhm.
Jak zrobię swoje, to już mam wolne.
Czyli to dziesięć tysięcy znaków i ma pani już wolne, ale myśli pani cały czas, co dalej napisać.
Tak.
Proszę panią, przyniosła pani taki ładny pucharek, bym nazwał, książka roku dwa tysiące dwudziestego, Stara zbrodnia nie rdzewieje.
To jest ta książka, pierwsza część tej książki.
No to, to pierwsza część książki Morderstwo na śniadanie. No to...
To jest do, to ta książka została w takim plebiscycie granice kropka p l.
Mhm.
Została wyłoniona jako książka najpierw tam jesieni, a potem książka roku. Natomiast ta też, ta i ta też miała, o teraz została książka lata.
Mhm. Dobrze, proszę panią. Tą książkę Morderstwo na śniadanie chcielibyśmy, żeby ona była, żeby nasi czytelnicy mogli ją wygrać i przeprowadzimy odpowiedni konkurs. Jeżeli by pani mogła ją opieczętować i podpisać, byłbym bardzo wdzięczny.
Tak jest. A.
Czy pieczątki wystarczą? Nie wiem, już pani musi to zrobić, bo pani wie najlepiej, gdzie to zrobić.
Aha, zaraz tylko jest problem, bo ja jestem dodatkowo jeszcze ślepa.
No to jak pani pisze, jak pani ślepa jest?
Nie. Ach, czy brakuje?
Tu jest, nie, nie.
Nie, jest dobra. Właśnie wy,
Ja tam potem, od... dobrze, pięknie, piękny znak jest.
wybieram się wy, i tutaj jest pinda prawdziwa.
No wreszcie się dorwaliśmy do pindy, także mamy. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, Stara zbrodnia, jeszcze pani tutaj ma, zmieniła tytuł, Stara zbrodnia u skrzydla. No to jakby to było Stara miłość u skrzydla, to proszę Panią, to byłoby to.
Ale gdyby tak powiedzieć, to jednak coś w tym jest, z tą całą zbrodnią.
Nie, ja pani powiem, dlaczego pani nie pisze o miłości.
Tak?
No bo to nie jest komedia, nie? A pani pisze film.
O nie, to znaczy to jest fakt. Nie, znaczy może, może, kto wie. Nie wiadomo czy nie.
Tak.
Tylko że z moją wrednością to ta miłość by była okropna. Biedny ten facet by był. Bo ja raczej, raczej jestem, znaczy nie jestem feministką, ale jestem bardziej za kobietami.
Bardziej za kobietami. No to my jesteśmy, wie pani, tolerancyjni, więc nie w tym sensie.
A nie w tym sensie. Nie w tym sensie. Tylko jakbym książkę miała pisać, to ktoś będzie przecież musiał dostać w kość.
No to niech pani na... Dobrze, pisze pani teraz podobno książkę o Bolesławcu, tak?
Już napisałam i niedługo będzie wydana.
Mhm.
To jest książka dla dzieci.
Dla dzieci?
Komedia kryminalna dla dzieci. W świetnym wydawnictwie będzie wydana i zaczyna się od naszej Rosalii von Bonin.
Od rynku bolesławieckiego i tutaj.
No, no rozumiem, rozumiem.
I na tej podstawie będzie fajna komedia kryminalna dla dzieci.
No ale wie pani co, jak pani teraz napisze książ-, ksią-, komedię o zbrodni dla dzieci, to no minister edukacji jej nie zatwierdzi, ona nie, nie wyjdzie po prostu.
Auć.
No, trzeba.
A może nie zauważy.
Może nie. <laughs> No bo,
<laughs> Może nie zauważy. Nie jestem aż taka znana, żeby, żeby słyszał o mnie.
no nie, no to ja na pewno to się nie, no właśnie usłyszy w tym momencie, nie?
O, trudno, nie ma problemu.
Trudno. Dobrze, proszę panią, pomaleńku musimy kończyć nasz wywiad, ale jest jeszcze jedna sprawa.
To jest.
Wiem, że pani pije wodę z kranu, tak?
Piję wodę w ogóle w dużych ilościach, tak.
W dużych ilościach, ale z kranu?
Zacznę z kranu.
Zacznie pani z kranu. W związku z tym wręczymy pani taki Bolec Info i Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji prowadzi akcję Pijemy wodę z kranu. To, ta akcja ma na celu, słyszała pani, ta akcja ma na celu po pierwsze picie wody lepszej, bo z kranu bolesławieckiego jest lepsza woda niż mineralna, no a drugie to jest ochrona środowiska poprzez likwidację plastiku i tak dalej.
Przyglądałam się tak. Likwidacja plastiku. Tak.
I ponieważ pani zadeklarowała, że będzie pani piła wodę z kranu, proszę przyjąć naszą buteleczkę i proszę ją pokazywać wszystkim.
Zrobię sobie zdjęcie na, na swoim fanpage'u wstawię.
Mhm.
Ja jestem bardzo za, bo to jest jednak ważne, żeby likwidować te, ten, ten plastik wszędobylski.
No, zważywszy, że ta woda, wie pani, jest cały czas monitorowana i badana na bieżąco, online właśnie jest badana ta woda i ona jest tak dobrej akcji.
Fajna akcja.
Fajna akcja.
No.
Proszę panią, kończy się nasz wywiad. Daję pani minutę albo dwie, ile pani chce w ogóle, jakby pani coś czytelnikom chciała powiedzieć o swoich książkach, o sobie. Bardzo proszę. Proszę tam do tej kamery.
E, z zasady nikogo do książek moich nie zachęcam. Dlatego, że uważam, że czytelnik powinien sam po prostu wejść gdzieś do biblioteki, sprawdzić, jak mu pasuje, to przeczytać. Nie namawiam do kupowania i tak dalej, ale będzie mi miło, jeżeli ktoś te książki przeczyta. Bardzo miło. Są w bibliotece, jeżeli macie ochotę, to proszę bardzo. To są komedie, pomagają trochę przetrwać ten ciężki okres czasu. Także wydaje mi się, że warto, a jeżeli nie, to sami sprawdzicie.
Yy, Bardzo serdecznie pani dziękuję za wywiad. Cieszę się bardzo, że trochę uśmiechu żeśmy tutaj przekazali naszym czytelnikom. Życzę dużo zdrowia. No i niech pani pisze dalej, niech pani sławi Bolesławiec.
Dziękuję bardzo. Bardzo mi miło z tego powodu, że tutaj przyszłam, bo to jak na Bolesławiec to chyba pierwszy raz miałam taki, no może drugi.
No powiedzmy, że pierwszy, to będziemy mówili, że drugi, to zawsze, zawsze.
Nie, ale to tutaj na pewno.
Mhm.
Dziękuję bardzo również.
Dziękuję bardzo.